Cześć dziewczyny, tu Ola. Witam Was bardzo serdecznie. Co dzisiaj? Otóż dzisiaj mamy kolejny dzień wyzwania Zorganizuj się na wiosnę, które prowadzę wspólnie z Niebałaganką i Dobrze Zorganizowaną. I dziewczyny Was zachęcają do różnego rodzaju porządków, porządkowania przestrzeni wokół siebie. Ja oczywiście nie do końca to robię, umówmy się. Tu widzicie za mną mój własny system porządkowania przestrzeni, czyli moje królestwo książkowe, które jest sobie po prostu. Gdybym chciała tak chodzić, to tam byście zobaczyli królestwo mojego męża, które jest zupełnie innym królestwem, to jest wszystko elegancko poukładane. Ale u mnie to wygląda to tak. Natomiast to nie jest tak, że ja jestem zwolenniczką totalnego chaosu. Nie byłoby tak, nie byłabym w stanie zarządzać tym swoim czasem, gdyby tak faktycznie było. Ja jestem zwolenniczką uporządkowania w tych miejscach, w których mi to działa i w których mi to jest potrzebne. Dlatego dzisiaj będę Was zachęcać do tego, żebyście uporządkowały swoją przestrzeń, ale nie taką dookoła siebie, którą i tak robicie z Magdą i z Anią, tylko żebyście uporządkowały przestrzeń, w której pracujecie. A konkretnie mam na myśli Wasz komputer, czyli to miejsce, w którym spędzacie prawdopodobnie dosyć sporą ilość czasu. Dzisiaj Wam pokażę, jak uporządkować swoje zasoby, swoje pliki, swoje dokumenty, swoje zdjęcia, co zrobić, żeby w momencie, gdy przypomni Ci się, chcę znaleźć to i to, będziesz umiała to znaleźć.